Współczesny świat niesie za sobą wiele zagrożeń bezpieczeństwa państwa. Potrzebne są mechanizmy niwelujące skutki tych zagrożeń oraz mechanizmy ich zapobiegania. Kierunek Bezpieczeństwo Narodowe przygotuje fachowców do rozpoznawania zagrożeń we współczesnym świecie oraz podejmowania działań humanitarnych i rozjemczych międzynarodowej społeczności. Nowy kierunek to nie tylko teoretyczne kształcenie, ale również zdobywanie kwalifikacji poprzez praktykę. Szkolenia w porozumieniu z armią, policją, sztabem zarządzania kryzysowego. Ten kierunek skierowany jest do tych, którzy chcą stanowić kadry zarządzające bezpieczeństwem państwa.
Salwo!